Cześć, tu Krzysiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek na kanale Basket w Liczbach, a w tym materiale skomentuję swój własny power ranking z września. Zanim zaczniemy, gorąca prośba o wszelkie komentarze, łapki w górę, subskrypcje, ale także zachęcamy Cię do wspierania tego kanału. Obok przycisku subskrybuj znajdziesz przycisk wesprzyj. To bardzo nam pomaga, żeby rozwijać się i rozwijać to nasze małe medium. Przed sezonem, kiedy już wszyscy zbudują składy, no nieodzowną rzeczą, która musi się wydarzyć, jest stworzenie przez każdego power rankingu, rankingu siły, tego jak bardzo, yy, czy może jak bardzo wierzymy w jaką drużynę na, na podstawie papieru, na podstawie składów, które są na papierze. No i oczywiście ja jak co roku przyszykowałem także i swój power ranking, czteroodcinkowy, można było go właśnie znaleźć we wrześniu na naszym kanale. No około dwudziestego września on się już zakończył, no i właśnie z tej daty chciałbym dzisiaj się przejrzeć, co ja wtedy nawygadywałem, jak bardzo rzeczywistość mnie zweryfikowała. W tamtym power rankingu, który teraz widzicie przed sobą, na pierwszym miejscu miałem Trefla Sopot. Uważałem, że to jest zespół, który ma wystarczająco dużą kontynuację, który ma wystarczająco dużo jakości, żeby po prostu naszą ligę w jakiś sposób zdominować, a przynajmniej żeby nie przegrywać takich prostych spotkań, bo po prostu ta siła rażenia wydawała mi się, że jest wystarczająco duża. No i rzeczywiście Trefl wystartował dobrze. Tarik Phillip wyglądał jak gość, który przyjechał do Polski, zdobędzie M V P tej ligi. Potem trochę perturbacji, potem trochę zmęczenia, <clears throat> zmęczenia i fizycznego, i mentalnego i chyba niedoszacowany efekt Eurocupu, to znaczy efekt tego, że porażki w Eurocupie, te podróże tak mocno wpłynęły na zespół w Polskiej Lidze Koszykówki. Mówił o tym głośno trener Tabak, mówili o tym zawodnicy Trefla, że są zmęczeni, są podłamani, że to wszystko nie funkcjonowało idealnie, nie było czasu na treningi, na wyświeżenie głowy, na odpoczynek. No i przez to Trefl no, nie był w stanie zdominować ligi, nie był w stanie ustrzec się porażkom i wpadkom, nie był w stanie ustrzec się spotkaniom, gdzie pierwsza połowa wyglądała słabo, gdzie ten poziom koncentracji nie był na zadowalającym poziomie, ale mimo wszystko Trefl prawdopodobnie skończy ten sezon zasadniczy na drugim miejscu, więc wydaje mi się, że akurat tutaj jakoś mocno się nie pomyliłem. Drugie i trzecie miejsce to odpowiednio King Szczecin i Śląsk Wrocław. Tak wtedy myślałem. Myślałem, że nasi pucharowicze, że zespoły z Ligi Mistrzów e, będą miały wystarczająco dużo talentu e, i takiego doświadczenia w składzie, żeby Polska Liga no, nie sprawiała im zbyt wielu kłopotów. Oczywiście nie doszacowałem kontuzji. Tego nie da się nigdy przewidzieć i, i to, że Andy Mazurczak wypadł Kingowi, na pewno odcisnęło się w jakiś sposób na ich rezultacie, ale nawet teraz, kiedy jest Jovan Nowak, kiedy udało się zastąpić Andy'ego Mazurczaka, kiedy udało zastąpić się Chada Browna, ten zespół nie wygląda na miarę oczekiwań.
Więc tutaj na pewno King był przeszacowany przeze mnie, jeśli chodzi o rundę zasadniczą, a Śląsk, no Śląsk jak to Śląsk trochę można by było powiedzieć, to znaczy zespół, w którym znowu działo się wiele przez cały sezon, przede wszystkim kontuzje, one naprawdę sporo mm, nabruździły po raz kolejny. To jest kolejny sezon, kiedy trenerzy, kolejni trenerzy Śląska Wrocław muszą się zmagać z problemami kadrowymi. Tak jest nadal, przecież Robinson i Ponitka są poza grą, tu wypada Nzekwesi, tu wypada Penawa. Cały czas jest tutaj, że tak powiem, rzeźba, tak to nazwijmy. No i do tego zawirowania w składzie, zawirowania na ławce trenerskiej nieodzowne. Wydawało mi się, że, że będzie spokojnie we Wrocławiu w tym sezonie. Pomyliłem się i pomyliłem się też dosyć mocno, jeśli chodzi o miejsce Śląska, bo to jest na ten moment ekipa, która będzie walczyła do ostatniej kolejki o to, aby zakwalifikować się bezpośrednio do play-off, aby nie trzeba było zmagać się z innymi drużynami w play-inach, bo te play-iny to zawsze jakieś ryzyko, więc Śląsk wypada na pewno spoza top cztery, nie jest na pewno top cztery, top pięć drużyną tej rundy zasadniczej w tym sezonie. Na czwartym miejscu miałem Anwil Włocławek i wtedy pamiętam, że podczas tego mojego power rankingu mówiłem, że Anwil wygląda dla mnie naj, najmniej pewnie z tej całej czwórki, takiej wielkiej czwórki, wtedy sobie tak to nazwałem, czyli Trefla, Kinga, Śląska i Anwilu, że Anwil był zbyt nową drużyną, z nowym trenerem, nie znającym ligi, z zawodnikami niektórymi nieogranymi aż tak, jak w innych zespołach, jak chociażby Nick Ongenda, z Polakami, z Michałem Michalakiem, który w Czarnych miał być takim liderem, ale nie do końca był takim liderem. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, to jest lider Anwilu Włocławek, to jest najlepszy strzelec Anwilu Włocławek, to jest zawodnik, który ciągnie Anwil w ofensywie, ale to nie jest jednoosobowa armia w ataku, tak bym to nazwał. Oczywiście Michał Michalak ma wielkie możliwości, ale mm, zapamiętałem go z Czarny Słupsk z momentów dobrych, gdzie był w stanie dostawać się na linię rzutów wolnych, gdzie był w stanie trafiać rzuty, ale też miewał w końcówkach akcje, gdzie tracił piłkę, gdzie się zakozłowywał, gdzie nie był w stanie jeden na jeden wygenerować przewagi i tak no, powątpiewałem, czy, czy to, że to się udało tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt w tych Czarnych, czy uda się to w Anwilu Włocławek. Okazuje się, że, że jak najbardziej, że Michał Michalak, kiedy ma lepsze wsparcie, lepszych zawodników wokół, to wygląda jeszcze lepiej niż w zespole, gdzie był zdecydowanie najlepszym zawodnikiem. Anwil yy, niedoszacowany przeze mnie. Anwil, który skończy ten sezon z bardzo dobrym bilansem, z wyjątkowym bilansem, yy, tak to trzeba nazwać, bo naprawdę jeśli faworyt yy, przegrywa z trzydziestu meczów pięć, sześć, siedem spotkań, to jest, to jest naprawdę świetnie, świetne przejście przez rundę zasadniczą, tak to trzeba nazwać. Zadziałało na korzyść Anwilu na pewno głębia składu, bo przecież tam były kontuzje. Zadziałała Jakość zawodników, wysoki budżet, który widzimy po tym składzie. Widzimy zawodników wysokiej klasy i Anwil Włocławek jest, to jest ten zespół, który najbardziej ustrzegł się jakichś takich wpadek. Oczywiście mam w pamięci mecze czy to z Zastalem, czy z Arką, ale bez przesady. No, dwa mecze z trzydziestu, czy tam dwa mecze z dwudziestu, które w teorii Anwil był gigantycznym faworytem, przegrać, to naprawdę nie jest żaden, żaden problem. Tak, Anwil był niedoszacowany. Na piątym miejscu miałem Legię Warszawa i właściwie ten sezon trochę się tak toczy, jakby to miało się zakończyć piątym miejscem. Legia nie jest ani wyrazista, ani słaba, ani dobra, ani... No jest taka zawieszona gdzieś pomiędzy. Oczywiście też sporo zmian, też sporo mm, e, zawirowań i, i zmian koncepcji też. Trener Ranula troszeczkę próbuje e, ten zespół jeszcze wskrzesić i, i wykrzesać wręcz z niego jeszcze więcej. Natomiast czy to będzie top cztery? Bardzo ciężko o to będzie. Takie jest moje zdanie. Legia będzie musiała liczyć, że naprawdę ten matchup w półfinale, przepraszam, w ćwierćfinale będzie dla niej korzystny, bo nadal uważam, że Legia to jest, to jest najsłabszy zespół, najsłabszy zespół z tego, z, z tego top pięć finansowego, jeśli chodzi o Polską Ligę Koszykówki. Śląsk być może, teraz to jest trochę zaskakujące, ale, ale zdrowy Śląsk chyba miałbym wyżej nad tą Legią jednak. Tak dłużej się nad tym zastanawiałem, natomiast ciężko jest wziąć pod uwagę, że Śląsk będzie zdrowy, że będzie zgrany, że będzie poukładany. Natomiast gdybym popier- porównywał w tym momencie papierowe składy, gdzie w Śląsku jest Robinson, Ponitka, Nizioł, Nzekwesi, Penawa, Gołębiowski, Senglin i ten skład Legii, to chyba bym powiedział, że Śląska jest, jest lepszy i w power rankingu dałbym ich wyżej. Natomiast Legia ma tą przewagę, że no już któryś miesiąc gra w takim systemie, już któryś miesiąc gra w takim składzie i oni się po prostu zgrywają i no i ten sezon pewnie skończą właśnie w okolicach piątego miejsca. No i dalej w tym moim power rankingu mamy już prawdziwy cyrk, bo mamy Arkę Gdynię na szóstym miejscu, Arkę, która teraz walczy o utrzymanie, która tego utrzymania nie jest pewna. No moje największy, największy błąd, jeśli chodzi o ten power ranking, moje największe rozczarowanie, no moja największa porażka, jeśli chodzi o typowanie tego sezonu, bo e, nawet w tych rozmowach przedsezonowych, m, chociażby z Markiem Popiołkiem, mówiłem, że mm, pokładam spore nadzieje w Arce Gdynia, że to jest zespół, który może być takim czarnym koniem, zespół, gdzie są naprawdę mocni Polacy, gdzie są fajni obcokrajowcy, przecież był tam Jabril Durham, którego jestem fanem. No i co? No i to wszystko się kończy fatalnie. Nie chcę już tutaj grillować jakoś mocno Arki, ale, ale tak, to jest sezon rozczarowujący, sezon do zapomnienia. To jest zespół, który finansowo jest predysponowany do tego, aby na pewno nie bić się o utrzymanie. No, Umówmy się, jeżeli klub stać na to, aby zatrudnić takich zawodników jak Jakub Garbacz, jak Łukasz Kolenda, jak Jabril Durham, jak Stefan Djordjević, jak potem Nemanja Nenadić, no to nie możemy mówić o zespole dołu tabeli i, i Arka jest tutaj gigantycznym rozczarowaniem i jednocześnie gigantyczną pomyłką, jeśli, mój, jeśli chodzi o mój power ranking. Z kolei wspomniany już właśnie Marek Popiołek i w trakcie, hmm, chyba nawet w pierwszym odcinku tego naszego programu, który e, dopóki Marek nie został trenerem, e, prowadziliśmy co tydzień, no to, to dalej mam w tym power rankingu jego czarnego konia z kolei, czyli Czarny Słupsk, czyli zespół właśnie środka tabeli, zespół, który no jestem blisko tego, żeby wytypować prawidłowe miejsce <clears throat> i prawo, prawidłową moc, że tak powiem, tych Czarnych Słupsk, no bo jednak wyniki odzwierciedlają trochę tę moc. Tak, teraz bym tak samo chyba powiedział, że Czarni to jest mniej więcej szósta, siódma siła Orlen Basket Ligi, zespół, który ma dwóch bardzo mocnych zawodników, no i oni robią grę, ale wystarcza to, żeby być naprawdę wygrywającym zespołem i drużyną, która świetnie broni. Podstawy defensywne zbudowane przez Mantasa Cesnauskisa, udoskonalone to wszystko przez Roberta Stelmachersa, dobra praca w Słupsku, no i yy, tak, można było się spodziewać, że Czarni będą wysoko i to akurat to się w miarę udało. Na kolejnych miejscach mam Dziki, Spójnia i Start. No i Start y, niedoszacowany, niedoceniony przeze mnie. E, oczywiście można tutaj teraz się bronić i, i mówić, że przecież nie wiedziałem, że będzie szósty obcokrajowiec w, obcokrajowiec w starcie, no bo, no bo kto by, któż by przypuszczał we wrześniu. E, ale tak, Start to jest bardzo dobry sezon, bardzo dobra runda zasadnicza Startu. Wojciech Kamiński po raz kolejny wykonuje świetną pracę i po raz kolejny pokazuje, że jest w stanie rywalizować z każdym w lidze, mając zespół jaki ma, nie do, niekoniecznie defensywny, bardziej ofensywny. A to nie jest przecież zespół za nie wiadomo jakie pieniądze, to nie jest na pewno czołówka Orlen Basket Ligi pod względem budżetu, więc tak, Start był grubo niedoszacowany, to będą na pewno play-offy i tutaj mm, jestem zdecydowany i pewny tego, co mówię. Spójnia przeszacowana, Spójnia, gdzie no, wydawało mi się, że jednak te podstawy w postaci Langowicza, w postaci Wesa Gordona, no, że to będzie wystarczające, że to, to naprawdę będzie okej i, i, no i że ta Spójnia jakoś się tam będzie turlać, że może nie zrobią playoffów, ale play-iny no to powinny być, no bo jednak to jest, jakby nie patrzeć, zespół, który też grał w FIBA Europe Cup, więc no, wydawało się, że e, przynajmniej we wrześniu, że Spójnia aż tak daleko spaść nie może, jak jest, jak to jest w obecnym, w obecnym wydaniu. Jednak tak się stało. No i Dziki, Dziki, które miałem na ósmym miejscu, Dziki, które, którym będzie ciężko uciec z dziesiątego miejsca. Pewnie te play-iny będą, ale będzie niedosyt, bo uważam, że Dziki powinny być wyżej, że, że Dziki to nie jest zespół chociażby finansowo gorszy od Twardych Pierników Toruń, to nie jest zespół, który który by się usatysfakcjonował tym dziesiątym miejscem. Oczywiście fajnie, że gra, zagrają w postseason, jest to jakiś kolejny krok po tym, jak nie awansowali do playoffów w poprzednim sezonie, ale gdyby był play-in, to by przecież awansowali. Natomiast chyba troszeczkę więcej oczekiwałem, tak po prostu. Kolejne dwa miejsca to Stal i Zastal, czyli no w miarę, w miarę okej. Ja wiem, że Zastal cały czas jest zamieszany w walkę o utrzymanie, właściwie Stal też. Natomiast no chyba to są w miarę takie zespoły, które tak na mój nos powinny się ogarnąć i nie spaść z tej Orlen Basket Ligi. Stal, sezon pokiereszowany kontuzjami, już było widać, w jakim składzie przystępują do tego sezonu, gdzie nie było, gdzie tak naprawdę zdecydowali się czekać na Damiana Kuliga, czekać na Dawida Bremblego, przystępowali do tego sezonu w siedmiu, ośmiu, to nie mogło być wycenione wyżej. Zastal z kolei, no wydawało mi się, że może się wybić tak pozytywnie ponad tę grupę, która będzie walczyć o utrzymanie. Finalnie okazało się, że jednak nie, że jednak trener Sirvydis no, szybko został zwolniony, że to wszystko nie miało ładu i składu i tak naprawdę tylko ten Sindarius Thornwell się obronił z tego wszystkiego z, z początku sezonu. Ale nie jest tutaj tak źle jak w przypadku e, oceny Arki chociażby. No ale za to źle jest dalej, bo przecież na miejscach niżej mam Górnik i Twarde Pierniki, a więc dwie rewelacje tego sezonu. Górnik, który zdobył Puchar Polski, Górnik, który przecież przystępował do tego sezonu właśnie w takim składzie jak we wrześniu. Absolutnie nie wierzyłem w to, że zespół, gdzie nie ma wyrażniającego się Polaka, ci Polacy oczywiście oni grali chociażby w Legii, przecież Kulka, Wyka w Anwilu, Bojanowski, ale to były raczej postaci marginalne, że oni będą w stanie tak odżyć w Wałbrzychu, że trener Andrzej Adamek tak ich otworzy, tak, mm, tak znajdzie dla nich rolę. Nie wierzyłem w to, że ten malutki Alterique Gilbert może być dobry. Nie wierzyłem też, że, że Ike Smith, że drzemie w nim taki gracz. No nie wierzyłem w tego Górnika, no co mam powiedzieć? Wydawało mi się, że to będzie Beniaminek, który nie będzie miał problemu z utrzymaniem, ale nie Beniaminek, który będzie tak szalał i o którym teraz będziemy rozmawiać, że no zaczął przegrywać, że to taka niespodzianka. Kurczę, myślę, że przed sezonem, jakbyśmy powiedzieli, że Górnik będzie miał pewien etap w trakcie swojego sezonu, że przegra sześć meczów z rzędu, no chyba byśmy powiedzieli, że no tak, to może się wydarzyć. Z kolei Twarde Pierniki, absolutnie rewelacja dla mnie. Ofensywny styl gry, trener Subotić w drugim roku pracy, świetnie to wygląda, fajni gracze, Gaddefors, Ertel, Abu, Dominik Wilczek z kolejnym fajnym sezonem, Wojciech Tomaszewski z kolejnym fajnym sezonem. Szkoda Aljaża Kunca, ale to wszystko, ten, ten Toruń jest niezwykle pozytywny i, i bardzo mi głupio, że, że typowałem, że to oni będą kończyć gdzieś na końcu tabeli ten sezon zasadniczy. W power rankingu też nie miałem ich wysoko, no bo, no bo tam nie było składu, tam było siedmiu, ośmiu zawodników i wydawało mi się, że to jest absolutnie niemożliwe, że napędzalni przez dwóch takich maluchów jak Miles i Ertel oni będą w stanie wygrywać, a jednak.
No i ostatnie dwa miejsca to G T K i M K S i teraz też bym tak to wycenił. Też bym w moim power rankingu, który by powstawał w tym momencie, ale jest to przecież już trochę bez sensu, żeby robić to na cztery kolejki przed końcem, no też bym wycenił te dwie drużyny najsłabiej pod względem potencjału, pod względem mocy. M K S i G T K, tam jest moim zdaniem najmniej takiej wartości koszykarskiej, po prostu. Są tam fajni zawodnicy, są tam gracze, dla których lubię włączać ich mecze, mecze G T K i M K S-u, ale to są drużyny, w które najmniej wierzę pod takim względem koszykarskim. Drużyny, gdzie działy się różne rzeczy, zmiany trenerów, zmiany y, zawodników. Głównie tutaj patrzę w kierunku M K S-u, który przecież wymieniał no, bardzo mocno, tak? No, byli nawet w tym zespole zawodnicy, którzy przychodzili do tego klubu w trakcie sezonu, jeszcze w trakcie sezonu przecież z, nie, z niego odchodzili, jak chociażby Tavon, Tavon Myers. M K S wyceniłem najsłabiej we wrześniu. Wtedy jeszcze, wtedy jeszcze był ten skład bardzo krótki. Teraz chyba też, też bym podszedł do tego, że ten skład jest nie jakiś taki bardzo długi. Oni ma, mogą wygrywać. Kobe Williams, Ray Cowell, Tyler Cheese, oni mogą przepchnąć pojedyncze mecze, ale tak pod względem wartości koszykarskiej jest tam po prostu za mało. G T K, i powtarzam to już od tygodni, miesięcy, to jest zespół, który ma taki, a nie inny roster, roster, który wpycha go mocno w systemową granie, roster, gdzie nie było gości, którzy są w stanie jeden na jeden kreować przewagi i kiedy oni się zgrali, kiedy inne zespoły nie były jeszcze za bardzo przygotowane na G T K, oni wyglądali naprawdę fajnie, zwłaszcza w ofensywie. W defensywie to jest od początku sezonu dramat. Natomiast no, gdyby nie zmiana w składzie, gdyby nie dołożenie Michaela Ogini, Michaela Ogień, to, no to by byłoby źle z G T K, umówmy się. No, yy, oni nie mieli żadnego gracza, który jeden na jeden by cokolwiek grał, więc też ten skład nie jest jakiś mocno napompowany i chyba nawet teraz bym dał G T K na końcu, więc M K S, G T K wycenione na najsłabiej i, i zgadzam się z tym. Dobrze, tak, dobrze to akurat zrobiłem. Natomiast jak widzicie, te wrześniowe power rankingi mają to do siebie, że tam jest wiele, wiele wpadek. No moje największe skazy to oczywiście Arka Gdynia, e, to oczywiście Górnik Wałbrzych, to oczywiście Twarde Pierniki i to oczywiście Start Lublin. Te zespoły albo przeszacowałem, albo nie doszacowałem. Oczywiście w tym przeszacowaniu też mam Śląsk Wrocław, ale pod takim względem siły, mocy, kiedy oni byliby zdrowi, ja wiem, niedaleko by chyba odstawali od tego trzeciego miejsca, które wtedy im dałem. Więc yy, tak, tak wygląda mój power ranking. Odświeżcie sobie wasze power rankingi. Jestem bardzo ciekawy, yy, odnośnie którego zespołu najbardziej się pomyliliście. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co was zaskoczyło na plus albo na minus, jeśli chodzi o formę zespołu X albo Y. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.